Witajcie kochani, Rafał Woźniewski z zespołu Forever.
Kochanków miałaś wielu, po trupach szłaś do celu. Prowadziłaś swą grę, przejrzałem cię. Byłem z tobą za długo, by być twoim sługą. Odkryłem karty twe, przegrałaś, kochanków.
Kiedyś już graliśmy w Ornecie spod Tatr, prosto spod Tatr. Zapraszam Was na koncert mojego zespołu, który odbędzie się już 9 września w Ornecie, około godziny 19. Zagramy nasze największe przeboje, między innymi Kochanków miałaś wielu, ostatni singiel Daj mi tylko.
Daj mi tylko, tylko z tobą być. Chcę cię wreszcie mieć przy sobie.
Organizatorzy przygotowali wiele atrakcji. Powiadomcie wszystkich swoich znajomych na mediach społecznościowych. Bądźcie razem z nami. Zapraszam.